No i witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak mówiłem miesiąc temu, gdy woziłem gnojowicę, że będę dolewał jeszcze właśnie przed kukurydzą, tak właśnie się to dzieje. Już dwie beczki zostały wywiezione. Znowu jest wiatr jak cholera, także trzeba sobie tutaj na to brać poprawkę. Będę miał gdzieś 6 beczek, także jeszcze ta i 3 beczki. Ładnie się rozmieszało. Zetorek po remoncie to teraz naprawdę no ani z odmy nie puszcza nic z dymku. Tutaj widzicie no jak to ciągnik bez DPF-a. Coś tam sobie dymi, nie? Ale równiutko. A my mamy dość duże śmigło. Także widzicie, rozmieszane jest dobrze, bo idzie wszystko na okrąg. Super. O kurwa. Nie otworzyłem. No, także zaraz jeszcze kożuchy posprzątam. Te z góry, z wierzchu, żeby to wszystko ładnie się rozmieszało. I zaciąga. Pytacie się może też czemu John Deere'em? Bo chciałem przetestować w bezorkowcu case'a, także i też odwoziłem od kuzyna mulcher. Będziecie mieli nawet to mulczowanie w tym filmie. Nawet teraz wam je wstawię. Zobaczymy, jak to będzie szło. Czy na 540 da radę, czy muszę na ekonomiczne. Ale no taki kawałek trzeba przejechać. Efekt jest, no nie można powiedzieć, że nie ma, bo tutaj te resztki, które były, no tak musi być ta łąka, że raz z jednej strony, raz z drugiej jest koszone. Tutaj w tej Natura 2000, nie wiem jak to jest jakiś program chyba, czy coś my to dzierżawimy, ale no trzeba się pilnować, żeby tu nie robić głupstw. Też to są te ptaszkowe, to pierdolenie, szopenie, ale no Także na jakieś właśnie takie nieużytki zielone, gdzieś właśnie zalewowe tereny i takie zarastające właśnie jakimiś krzakami, to mulcher nawet dobra rzecz. No my swojego nie posiadamy, od Kuby pożyczamy, ale Kuba ode mnie beczkę pożycza, to można powiedzieć, że mulcher to tak jest i tak stoi nieużywany, a my tam ile no. Ten poplon zjechaliśmy i teraz to... No, już wróciliśmy. Mogę dalej mówić. Byłem odprowadzić mulcher i wziąłem beczkę, nie? To już mówię, nie będę odczepiał specjalnie. A case'a też założyłem, bo miałem założony ciężarek. To mówię, to kurde, mam zdejmować ciężarek, zakładać do Valtry. Dobra, to przetestujemy z tym nowym, nie? Pokażę wam buraki ogólnie. Mróz był jak cholera. Dwa razy by było, jednego dnia było 3, a w środę, czyli wczoraj, było nad ranem -5, nie? No ale zobaczcie. Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. Zobaczmy inny rząd. Tu jest dobrze. Przejdźmy się kawałek dalej, widzicie? Tu jest dobrze, nawet nie zrzucił jeszcze tej otulinki. Także wydaje mi się, że buraki no przetrwały. O, widzicie, jak tu ładnie. Pięknie. Tam jest taka twardsza ziemia, to gorzej wschodzą, a tu jak ładnie, nie? Czekajcie. Tu chwasty. Tu są buraki. Widzicie, jest burak, jest. Jest, jest, jest. Będzie dobrze. Teraz ciepło. Przydałby się deszcz. To by je wygoiło całkowicie. O, dobra, idę do beczki. Będzie film połączony właśnie z testowaniem bezorkowca. Wywieziemy te dwie beczki, znaczy tę resztę beczek. I jeszcze ten mulcher. Zrobimy miks też, bo tak mi pasuje. Nie chcę wstawiać 5-minutowych filmów, tylko żebyście widzieli, że coś się u nas dzieje. No. Także widzimy się za momencie, jak będę jechał na pole. Dobra, entuzjazm musi być, nie? O, tata wrócił ze szkolenia, czy tam ze spotkania jakiegoś mieli w mleczarni. To już jedzie wywieźć, a ja będę bezorkowcem to jechał do końca. I później będzie woził na jeszcze jedną działkę. A ja sobie bezorkowca za talerzówkę zmienię. Bo tam już było jechane bezorkowo i chcę tylko płytko to wymieszać, bo szkoda. O, widzicie? Szkoda. Nie dość, że szkoda paliwa, to też szkoda suszyć ziemię. O, widzicie, trochę zawsze tej siatka wleci później w łożysko, łożysko się rozdupi. Będzie trzeba robić, a na razie jest dobrze.
Ale na pewno kiedyś przyjdzie czas. Po prostu tak jak 2 lata temu w lutym też tak wiało. No tak jest teraz. Masakra. No ale no co zrobisz? Już nie, ja nie jestem w stanie wpłynąć niestety na pogodę. Chociażby człowiek chciał, to nie jest w stanie nic z tym zrobić. No muszę skorupą teraz, jak maszyny powyciągane, wjechać pod wiatę, bo szkoda, żeby stała pod gołym niebem, już stoi tu z 3 tygodnie. Tylko wywieziemy teraz piachu trochę, bo mamy tutaj. Będę chciał to wywieźć. Talerzuję. Szóstka. O, tutaj też już uprawiają obok. No widzicie, tu jest nalane nawet ładnie. Włączymy sobie tylko nawigację. Właśnie na nawigacji sobie pojeździmy. No i tak sobie spędzimy dzisiaj popołudnie. Najpierw tutaj, później to potalerzujemy. Potestujemy sobie jeszcze case'a właśnie w maszynach tych takich głównych. A agregat używamy, no dość rzadko nawet wam powiem, bo najczęściej właśnie jak koło domu, gdzie mamy tą bryłkę, to tam jest używany w większości agregat, a tak to wszędzie jest talerzówka. Korzystamy z talerzówki, także no. No, także Johnek teraz case'em. Zobaczymy jak głębokość, żeby też nie rypać za głęboko, bo to nie ma sensu. No i idzie te 10 na godzinę, nie? Tylko rzeczywiście tu jest lekka ziemia, nie?
I ja nie wiem, czy nie jest tak głęboko, jak w Waltrze ustawiłem. Tego nie wiem. Ale tu się poruszenie zrobiło. Tyle ciągników na metr kwadratowy. <laughs> Zdarza się. Ej, moc silnika 100%. To może zmniejszę bieg. Stara Valtra. 190. Cześć. Może już kukurydzę będą siać. Trochę za wcześnie. Jeszcze czekamy, aż się ziemia wygrzeje i dopiero jakaś kukurydza będzie w planach, a nie tak na przypale jak buraki, nie? Czekajcie. Przegląd. Weźmiemy inne pole. No, byłem chwilę pogadać z chłopakami. Akurat Damian obiad jadł. Ojciec też się właśnie zatrzymał. A ja jadę dalej. Zwrócimy bieg i ogień. To już nie jest tak super twardo. To jest czwarta, piąta klasa. Tu w tym rogu nawet bardziej piąta. No już było jechane bezorkowo. Kiedy? Pod poplon. W lato. Że po żniwach to już raz na głęboko było mieszane, ale później był poplon, wiadomo. Tą ziemię też zagęścił, był siany siewnikiem. Później była talerzówka i teraz właśnie ta gnojowica i jedziemy z uprawką pod kukurydzę już. Tamta część była zrobiona, leży i czeka i nie będziemy jej na razie ruszać, bo nie chcemy tej wilgoci wyciągać. No, jaka wilgoć, jak tu przejeżdżam i prawie w ogóle nie ma za nic za ciągnikiem, nie? Wilgoci w ziemi. Także spokojnie 9 na godzinę można jechać. Przy 10 na godzinę jest 100% cały czas, także Idzie. Jak ktoś ma lżejsze ziemię, to te 150 koni wystarczy. Chociaż niby te plus KW się załącza. Cholera wie, może coś tam działa. Tu kamienie są zawsze z końca. Odkąd pamiętam, to tu zawsze kamienie były. Dobra, możemy sobie nawigację teraz zrobić. No i co, pierwsze testy polowe case'a. Można powiedzieć, że są. Daje maszyna radę. Swoje robi. Nie można powiedzieć, że nie. Widzicie, jak Valtra tam leci. Widzicie, jak jest sucho. Jak się kurzy za agregatem. To jest po prostu masakra. Chociaż na nawigacji 9.3 mi pokazuje, a tu 10. Czyli realnie jedziemy te 9.3. Taki jest poślizg. No, także nawigacja przy uprawie bezorkowej, no sprawdza się, na razie jest git. Także fajnie. Tu trochę uciekło, widzę. Piasku. Idzie. Polska moc. 4-metrowa talerzóweczka. A, podnosi na wale. No tak też można. Na gumowym to na spokojnie, u nas na tym rurowym to trochę szkoda, bo łożyska w dupę dostają. Także ja w większości staram się na kółkach podnosić. Niech się trochę przepali ten ciągnik, bo on taki ciężkiej roboty jeszcze nie miał.
W sensie mówię o moim, nie o szóstce, bo szóstka to już pewnie swoje przez całe to życie długie przeżyła. No, ciężarek z przodu jest, no najbardziej, żeby zniwelować ten poślizg kół, nie? Ale widzicie, tu mi pokazuje 10, a tu jedziemy 9,2, nie? Na nawigacji typowo. Także taki jest poślizg. Też nawigacja ma swój ten czas odświeżania, no 9,5, 10,2. <sighs> Można powiedzieć, że takie, no prawie jest spełnione. Spalanie 28 litrów na godzinę, 10 litrów na hektar. To nawet oszczędnie. No Valtra 16 paliła mi, 18. Jak teraz jechałem po tym ściernisku po poplonie na raskę, bez talerzowania. A tu jest jednak już no, ziemia lżejsza, zruszona talerzówką wcześniej, także widzicie, tutaj już jest drugi rok w bezorce, więc... A co będzie później, to się wszystko okaże, jak to będzie rosło. Na razie jest ok. <clears throat> Mógłbym jeszcze pewnie włączyć automatykę tutaj, żeby osie równo szły. Zaraz to zrobimy, przetestujemy, czy to będzie coś dawać. No i tyle z uprawy bezorkowej teraz case'em. Jeszcze jedną działkę będziemy mieli, ale to już sobie będę Valtrą szedł, bo jest mocniejsza, nie? No to też lepiej. Ciągnikiem, który ma więcej mocy jednak. Ale tutaj niech się to wszystko ułoży. Przegląd był na 50 godzin. Kosztowało mnie to 1800 zł brutto. Oleje, filtry. Olej w skrzyni. Co ja pierdzielę. Olej w silniku, filtr oleju, filtr oleju hydraulicznego. No i plus robota. Także 1800 zł pierwszy serwis na 50 godzin. To nie ma co się z tym kryć, co? Takie są kwoty. Jak z powrotem pojedziemy, to zabiorę ten drut. A jeszcze tutaj poprzecznik będę chciał wykończyć, także tak zrobimy.
A właśnie. Czy na blokadzie idzie lepiej? No może na 0,1 km na godzinę. Wiadomo, jakby było mokro, to ta blokada no dużo robi. Tu jest sucho, więc... I mamy uprawione tutaj tą działkę już całkowicie pod kukurydzę. Teraz sobie poczeka. No jeszcze 2 tygodnie dobre to na pewno nie będziemy siać. Czekamy za deszczami jakimiś, za wygrzaniem się ziemi. No, na razie sobie dajmy spokój. Zaraz się przeczepimy do talerzówki, też przetestujemy case'a przy talerzówce, nie? Jak już mam możliwość, mam ciężarek. No ciężarek to jest nawet niepotrzebny, ale zobaczymy, jak on sobie właśnie z tą talerzówką będzie haratał. Będziemy się wcofywać. Ten poprzecznik przejadę drogą później. Zaraz tego druta też weźmiemy. Może mi się go uda jakoś na bezorkowca wsadzić, jak nie, to wezmę go do środka, no co mam zrobić? Tak się sprzęt prezentuje. Szóstka idzie też ładnie. 4 metry i to jest szóstka bez turbo. 12,24. No?
Weź mi po tym gnoju trochę wyrównaj tym.
No spróbuję.
Próbujesz?
Spróbuję, no. Możecie zobaczyć, jak ciężko teraz ma. Dopiero w prawdziwych takich warunkach, gdzie jest ściernie, można powiedzieć. Ściernie już samosiewy odbijają. Trochę mocno nawet.